Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem w sieci jest pani Katarzyna Suliga, Stowarzyszenie Częstochowskie Amazonki. Dzień dobry pani.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Chciałem przeczytać Częstochowskie Amazonki od razu, a to przecież jest stowarzyszenie. A rozmawiamy, szanowni państwo, o tym, że no nie należy zakładać, że jesteśmy super zdrowi i ta choroba zawsze może gdzieś się tam przyplątać. I tak było w pani przypadku, tak? Pani Kasiu, jak to się stało, że pani zachorowała na nowotwór? Jakie to były pierwsze objawy? Jak pani odkryła to w sobie?
Jeśli chodzi tutaj o chorobę, pamiętam słowa mojej pani doktor Beaty Jasnowskiej, rak nie boli. Podejrzewam, że pierwsze objawy, ja ich w ogóle nie rejestrowałam. Wydawało mi się, że jest wszystko dobrze. Coś się tam zaczynało dziać, ból zęba, to pamiętam. W lutym miałam obrzęk zęba, dostałam antybiotyk. Wydawało mi się, że jest wszystko w porządku, poszłam do pracy. Jednak jakaś intuicja tknęła mnie, żeby przebadać się. Było to za chwilę, praktycznie miesiąc po tym wydarzeniu.
Przebadać się to znaczy co? Podstawowe badania zrobić krwi?
Nie, poszłam wtedy do pana doktora Jasnowskiego. Miałam zrobione USG piersi, widziałam przerażenie w oczach doktora i skierowanie na biopsję.
Mhm. Ale jak pani wpadła na to? Ból zęba i tutaj nagle nowotwór piersi.
Jeśli chodzi tutaj, ja niestety miałam wyczuwalnego już guza.
Mhm.
Przekładałam wizytę, bo wydawało mi się, że no, gdy czytałam o guzach, no, nie wszystkie są tak śmiercionośne.
Mhm.
Gdzieś inne obowiązki spowodowały to, że w tym czasie, co powinnam, ja po prostu nie poszłam do tego lekarza. I to był błąd.
I to był błąd. I szybkie leczenie, szybko dostała się pani do specjalisty w tym momencie?
Tak. Tak, jeśli chodzi o leczenie, to założona została mi karta tak zwana DILO, szybka terapia onkologiczna.
Mhm.
I wszystko, co zaczęło się dziać, to tak jak w rollercoasterze. Operacja, chemioterapia, radioterapia. Z jednego na drugi zabieg tu u nas w Częstochowie praktycznie byłam kierowana od razu.
Czyli niekoniecznie na Śląsk trzeba wyjeżdżać, żeby ratować życie, tak? Bo często się mówi, daj spokój z Częstochową, jedź na Śląsk, tam są specjaliści, a to nie jest tak.
Jeśli chodzi tutaj o lekarzy częstochowskich, onkologia, rak piersi, mają oni jedną z najlepszych opinii i będąc też, byłam na konsultacji w Gliwicach, sama w Gliwicach Usłyszałam: dziewczyno, co ty robisz? Tu masz naprawdę najlepszych specjalistów i pod taką opiekę trafiłam. Doktor Jasnowski, doktor Jasnowska z onkologii też, pani doktor Huras, doktor Wojtachnio. Są niesamowite osoby oraz jeśli chodzi o radioterapię, pan Adam Lizak jest, to już jest człowiek legenda.
Jak pani przyjęła tą, no nie wiem, taki werdykt, nie werdykt, bo to na pewno nie wyrok, bo rak to nie wyrok, że zachorowała pani?
Różnie, różnie.
Różnie, tak?
Były momenty, kiedy wiedziałam, że po prostu ja sobie z tym poradzę. Natomiast takim dniem, gdzie jakby świat się zawalił na chwilę, na tydzień. To było po operacji, gdy miałam po biopsji, po wynikach z biopsji, gdy jednak w moim leczeniu została zastosowana chemioterapia. Wtedy się przeraziłam, wtedy do mnie dotarło, że to jest tak naprawdę walka z czasem, walka o życie.
Wsparcie rodziny było, przyjaciół.
Tak, bardzo ważne.
To jest ważne.
Mama, córka, cudowne moje osoby, ukochane. Szczególnie trudnym wydarzeniem, przeżyciem moja choroba była dla mojej córki. Ona mi już jak było praktycznie po wszystkim, jak już wiedziała, że będę zdrowa, sama się przyznała, że ona w ogóle to wypierała. Wypierała całkowicie i jakby nie chciała przyjąć do wiadomości, że ja mogę się czuć źle, że
No to mama ma być tak, taką opieką, ostoją w tej rodzinie, a nie żeby chorowała.
dokładnie, dokładnie.
Wie pani, nasza rozmowa wypłynęła z tego, że czytałem kiedyś takie wspomnienia dziennikarki BBC James Deborah, która rozmawiała z trzema paniami, bodajże Katrina, Teresa i chyba Margaret, które chorowały na nowotwór. I ona doszła do wniosku, że skoro te trzy kobiety chorują, to ja muszę iść do lekarza, zobaczyć, czy ja nie choruję. Okazało się, że miała już drugie stadium choroby, raka jelita grubego. I to nasze pierwsze wyjście, jak gdyby do tej rozmowy, że nie warto czekać, warto się badać, warto w ogóle, no pani trochę zaniedbała, tak? Bo myślała pani, że to nie wiem, czy przejdzie, czy to mało szkodliwe, ale w ogóle warto badać się. Gdybyśmy tutaj powiedzieli o tym, że to jest bardzo ważna rzecz, żeby nie przespać tego czasu.
Dokładnie, tak jak pan powiedział, to jest walka z czasem. Gdy leczyłam się, poznałam w szpitalu i w poradniach tak młode dziewczyny, z którymi utrzymuję cały czas kontakt, które zachorowały w wieku 20-30 lat.
Rak nie ma metryki, rak może dosięgnąć każdego z nas i to jest bardzo ważne, badać się.
Czyli reguła, nie zakładaj, że jesteś zdrowy.
Dokładnie.
Obserwuj się, badaj swoje ciało. Być może warto co 2 lata zrobić jakieś badania krwi chociażby, tak? Chociaż nie wiem, czy z krwi wychodzi już jakieś dolegliwości tutaj nowotworowe. Czy wyjdą, czy pokażą, czy nie.
Nie jestem w stanie do końca odpowiedzieć na to pytanie, nie wiem, natomiast na pewno podwyższony CRP może już wskazywać na stan zapalny, co się dzieje.
Mhm. A jak to się stało, że pani trafiła do Stowarzyszenia Częstochowskie Amazonki? Bo wcześniej pani nie była w tym stowarzyszeniu.
Nie, wcześniej nie byłam w tym stowarzyszeniu.
Mhm. Tam też było wsparcie jakieś przyszło do pani?
Tak, to jest stowarzyszenie cudownych kobiet, które przeszły chorobę, które stały się Wonder Woman, walczą o życie, im się pozmieniały priorytety, mają świadomość wagi każdej chwili, każdego dnia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ich inicjatywy są...
To zapytam pani może w ten sposób, bo to nie jest łatwa rozmowa. Ten marsz Różowej Wstążki, była pani na tym marszu?
Tak, byłam na marszu.
Była pani. Obserwowałem ludzi, ta młodzież tak troszeczkę czasami mam wrażenie beztrosko przechodziła, potem trochę ta pogoda popsuła szyki. Czy takie marsze są potrzebne? Czy my w tych marszach chociażby przez moment myślimy, że może warto się zbadać, że może warto z kimś tam porozmawiać o tym?
Marsze są bardzo potrzebne. Jest to inicjatywa, która już...
Mhm.
To był 17. marsz. W 2008, 26 maja po raz pierwszy ulicami Częstochowy ruszył marsz Różowej Wstążki z
Z Placu Biegańskiego na rynek.
hasłem Bądź zdrowa, mamo.
Mhm.
Dzieci, bardzo dużo dzieci uczestniczyło w marszu, były zainteresowane. Dla nich jest to ważna inicjatywa, gdyż Amazonki prowadzą również prelekcje i spotkania z dziećmi w szkołach.
Tak.
Tutaj dzieci zadają tak ogrom pytań, tak są zainteresowani tym problemem.
Mhm. Mhm.
I dla nas jest to nieraz też ważne, że jeżeli dziecko przyjdzie do domu i powie mamie, mamo, były dzisiaj takie panie, pokazały nam na fantomach, jak to wygląda.
Tak.
Zobacz, mamuś, to może uratować życie.
I dochodziły do pani takie głosy właśnie, że tak to się odbywało?
Tak, tak, tak,
Że mimo wszystko ten przekaz idzie gdzieś dalej.
tak.
I to najważniejsze i do młodszych, i starszych. Jak się okazuje, no któż lepiej może promować zdrowy styl życia, jak nie osoby, które przeszły już tą ciężką chorobę.
Dokładnie te osoby też wspierają i w szpitalu osoby, które dopiero zaczynają tą walkę.
Mhm.
I dają nadzieję, dają wsparcie i kierunkują, bo to jest też bardzo ważne. Co robić?
Dlaczego boimy się lekarzy? Jak pani patrzy na to? Bo mam wrażenie, że to jest taki strach trochę przed lekarzem. Ja wiem, że na Kubie jest bardzo mało urządzeń do prześwietlania, jest chociażby na Kubie, ale tam jest fantastyczny system, że trafia pani do lekarza z byle czym. Nie, niech to będzie przeziębienie, niech to będzie jakieś złamanie. I tam lekarz pani mówi, za 2 dni, nie dalej, jest pani tu i tu będzie pani prześwietlanie. Pani jest umówiona. U nas to jest tak, że no niech pani się tam prześwietli, a gdzie? No niech pani sobie znajdzie gdzieś i to jest koniec rozmowy z lekarzem tym rodzinnym, załóżmy. Że tam jest fantastyczna taka opieka. Jest pani przez lekarza prowadzona do końca. U nas niestety często ten chory pozostaje samemu sobie gdzieś w tej chorobie. Nie ma pani wrażenia, że dlatego czasami uciekamy od tych badań, uciekamy od lekarza, od przychodni, bo lekarz jeszcze zaraz znajdzie pewnie jakieś inne choroby.
Często tak myślimy, że jesteśmy, że to nas nie dotyczy, że to się nie dzieje. Natomiast drugim problemem to, co pan powiedział, jeśli chodzi o służbę zdrowia, po prostu kolejki nieraz są tak ogromne, bardzo długo się czeka na badania.
No właśnie, a prywatnie już nie.
Prywatnie już nie.
Prywatnie już nie. Dobrze, no to jakim przesłaniem zakończymy tą rozmowę, bo ja cały czas wychodzę z tego. Fantastyczne założenie. Nie należy zakładać, że jesteśmy zdrowi. I to jest bardzo fajne takie zdanie, które właśnie wypowiedziała Deborah Jamnes, dziennikarka BBC i dlatego uratowała swoje życie.
Dokładnie, bądź świadoma, badaj się, to jest walka z czasem.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Pani Katarzyna Suliga, Stowarzyszenie Częstochowskie Amazonki, była gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.